Lecimy z no sorry, nieznajomy. Tak jakoś wyszło. Nie ma? Where are you? Może tu jest? Dać im porę, to jest dobre pytanie. Gorzej jak totem padnie. On tam jest. No wiem. Jeden. Drugi. Jeden gen, dwa. Taki. Hej. Hej. Oj, zrąbałem troszeczkę, ale to nic. No ty skubańcu! Jak? Aj, nie wykręciłem! Dwa. O, spaliłem!
Oj. Oj, spaliłem blinka. Chodzi. Dwa. Gdzieś? Może im dać troszeczkę fory? Jesteś tutaj. Tak? Czy nie? Tak? Czy nie? Tak? <laughs> Dobra. Zostawmy go. Gdzie jest hak? Oni gdzieś tutaj się uleczyli? A nie, to kruk. Hej! Ciąganie. Uciekł. Już. Było jednak wybrać innego killera. Uciekł na daleko jeden. Hej. Leczycie się, czy się nie leczycie? Dwa. Kolejne? Jeszcze jeden. Ty leżysz? A... Uuu, nie wykręcę.
Dead Hard poszedł. Cyk. Cyk. Dziękuję.
Ma ktoś breaka?
Nikt.
Ja nie wisiałem ani razu.
Idę do was.
No podnieś mnie, Alligator, podnieś mnie.
<laughs> Trochę szybciutko, co nie?
Spadaj z pocenku.
O, idzie do mnie. <laughs> Zostaw mnie.
Alligator, koszulkę wymieniłeś?
Jaką koszulkę?
No tą, którą zapłaciłeś, gnoju.
<laughs>
Jaką zapłaciłem?
No podnieś mnie.
Czego tu?
Mówili zagrać z aligatorem, będzie fajnie, mówili.
Mhm.
No i powieś mnie. Bo ani razu nie wisiałem.
Na, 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 na.
To był mój hak!
<laughs> Ale nie, to było najlepsze, kurde. Tam jak żeś ten, przy tym kamieniu, gdzie ta paleta, krzyczą, zrzuć paletę, że a ja nie mogę. Mówię, o kurwa!
Udało się!
Sorry! A szybko! Szybko!
Udało się!
Spierdzielaj!
Udało się!
O kurde, nie.
To jest kurde, platynę za to powinienem dostać.
O!
No.
Dobra, który się leczy?
Chyba patelnie.
Dobra, się
Wiecie panowie, nie żeby coś, ale przydacie się.
O, spaliłem blinka. Tam. No i szafka.
Oj.
Biegnę, biegnę.
Ej, ale dlaczego na ciebie determinacja nie zadziałała?
Bo musisz odczekać parę sekund.
Aha.
Nie działa od razu.
3 sekundy chyba, nie?
No, jakoś tak. A jednak się zerwałeś.
No bo szansę wziąłem, o kurde.
Więcej szczęścia niż rozumu.
Ale wiecie, że ja to specjalnie chciałem, żeby mnie powiesił, bo wiedziałem, że się zerwę.
Ale wiecie co? Może troszkę za mocny build wziąłem. Bo ja wziąłem takie zasady, że jak wy się leczycie w terrorze, to ja widzę waszą aurę.
A, czyli tego wziąłeś, no.
O No! Ej, jak to? Ej, jak to w ogóle wyszło? Niby przeleciałeś przede mną i znalazłeś się za mną. What the fuck?
Życie.
Oby wiem.
Tak bynajmniej to u mnie wyglądało. Że poleciałeś do przodu i nagle się znalazłeś za mną.
Aj, teraz już wie, gdzie jesteśmy, doktor.
Coś takie coś?
Ale to była akcja normalnie na platynę.
Dobra. Ja tu robię hide and seek.
No, tepa.
Nigdy mnie nie
Siema.
Kurde, no.
złapie.
Ej.
Cześć.
A i palet nie walno. Co za gość.
Ulalalala.
No kurde, jakiś muty mi <laughs> Weź, nie rób mi tego, weź zostaw.
Weź mnie zostaw. Już mam dość wrażeń. Weź sobie z kimś innym się pobaw.
Ale ta akcja z takie to była zajebista, że mnie wziął.
Ale Czosnek, czy ty mógłbyś z językiem? Przecież prosiłem.
Ale to jest już normalne słowo mi chodzi. Uznane, no.
Mhm.
To już nie jest jako ten przekleństwo od lat. To jest słowo powszechne.
A powiesz to YouTube'owi? <laughs>
Ło. Kurwa nie.
Ej! Nieznajomy ginie.
No.
Zostawili cię. Na tym haku.
No widzisz, no. Oni tak w panice tam biegali, że zapomnieli o mnie.
No.
<laughs>
To tym bardziej to...
Gremlin, wyjeżdżam doktorka na twoim haku.
Powieś mnie.
Dobrze.
Ja już nie chcę więcej.
Nie chcę.
Nie ma problemu. Ja już wybrałem sobie inny hak.
<laughs>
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 Jeszcze tak stań i palcem pokaż. Ten chcę, ten chcę, ten chcę. <laughs> I nawet nie waż się gdzie indziej.
<laughs>
<laughs>
Tak o? Może być?
A, no nie.
Czekaj, nie wiedziałem.
<laughs>
O, no tak może być.
Jedna zasada.
<laughs>
Jak bierzesz to... Nie.
No.
Jak kończę blinka i widzisz głowę w dół, nie wyskakuj.
No ja właśnie wiedziałem tak.
Nie wyskakuj z szafki, bo to nie zadziała.
A to kiedy to zadziała?
No.
W 3 sekundy i co?
Poczekaj, aż wstanę.
Nie, bo tak samo na przykład jak masz takie akcje typu, nie wiem, no uciekasz, chowasz się szybko do szafki i killer uderzy, kurde, ten.
Czosnek, już umierasz?
Z łapy, nie?
Co?
Już umierasz?
No to też ci to nie wejdzie.
Ja zmarłem już, no.
Ja już zmarłem. <laughs>
Gdzie się ten wariat schował?
Oho.
Nigdy się nie dowiesz.
Ja pierdzielę, nie.
<laughs>
Mhm.
Dobry zawodnik.
<laughs> Co?
Gdzieś tu.
Gremlin, nie bądź tchórzem.
Jakie to?
Pokaż, że jesteś mężczyzną. To znaczy, dziwnie mówić to postaci kobietą.
<laughs>
Ej, ale czemu mi się to pojawiło? Dobra, już nie ma.
O nie, już się zlogował.
Nawet żadnego totemu mi nie rozwaliliście.
A było kiedy?
A, ja wiem.
No ładnie.
Szukaj hacza.
Patrz.
Nie.
Teraz pokazuje, że jest twardy.
No.
Ciekawe jak długo.
Lata szuka hacza, co nie?
Nie, byłem blisko ciebie. Widziałem się z tobą nawet.
Oho.
Dawaj, byłeś no.
Prawo! Kurwa, w prawo, człowieku.
Ach.
Przepraszam, ale... <laughs>
No.
Gdzie ona jest?
Do góry tu, do góry. Tu, do góry.
No, do góry, szybko. No.
Właz znaleźli.
Co ty nie słyszysz?
Słyszałem, ale nie mogłem zlokalizować. Nie spodziewałem się, że tu będzie wysoko.
Ja w ogóle nie szukałem tego włazu.
A wiesz, gdzie